Projekt Żółto-Czerwone Przedszkole jest dla dzieci w wieku 4-6 lat. To są zajęcia ogólnorozwojowe, to nie jest stricte trening piłkarski, ale to są zajęcia właśnie ukierunkowane również na piłkę nożną. Najważniejsze jest to, żeby ubrać to w jakąś historię, bo wtedy te dzieci czują się tak, jakby były faktycznie w tej bajce i one nie zwracają uwagi na to, że na przykład prowadzą tą piłkę, czy ganiają się, czy nie wiem, ćwiczą koordynację ruchową.
No generalnie no chyba najlepsza szkoła, jaka jest w Kielcach i w województwie. Sam jestem kibicem też Korony, więc no gdzie mógłby moje dziecko trenować. Ostatnio była taka ulewa, co był trening odwołany, to on tutaj stał pod wejściem i czekał na trening.
Bardzo, bardzo pozytywnie. Zajęcia, gdy już się kończą, właśnie przybiega do mnie i się pyta już, kiedy będą następne. Zdecydowałam się, aby zapisać synka do przedszkola właśnie Korony. No z tego względu, że żyjemy w takich czasach, gdzie internet, ogólnie telefony komórkowe, tablety wyparły właśnie zabawy na świeżym powietrzu.
Żółto-czerwone Szkraby to jest nowy projekt. Projekt, który ruszy pewnie od nowego sezonu. To będą zajęcia z czynnym udziałem rodzica, przeznaczone dla dzieciaczków od pierwszego do trzeciego roku życia. I wszystko jest oczywiście oparte na zabawach. Na początku jest jakaś rozgrzewka zabawowa, później są stricte ćwiczenia z piłkami, oczywiście też oparte na bajce. No i na końcu to, co dzieci uwielbiają najbardziej, czyli mecz.